Panowie posłowie, pani radna, szanowni państwo, zebraliśmy się w Gryfinie na Nabrzeżu, aby przedstawić petycję do pana prezydenta Karola Nawrockiego w sprawie zawetowania ustawy o utworzeniu Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry. Przyczyny, dla których tą petycję przygotowaliśmy i którą na ręce pana prezydenta złożymy, są liczne. Powiem tu tylko, tylko o kilku najważniejszych. Pierwsza dotyczy braku pełnej inwentaryzacji fauny i flory na terenie Międzyodrza. Nie tylko przed utworzeniem Parku Narodowego, ale także w obliczu funkcjonowania przez dziesięciolecia Parku Krajobrazowego. Do dzisiaj Park Krajobrazowy Doliny Dolnej Odry nie ma planu ochrony, nie ma także, tak jak wspomniałem wcześniej, realnej inwentaryzacji fauny i flory, która miałaby być objęta wyższą formą ochrony. Druga kwestia, która jest niezwykle istotna i należy nazywać ją po imieniu. Teren, który jest za naszymi plecami, nie potrzebuje słów, ustaw, rozporządzeń, potrzebuje pieniędzy na urządzenia hydrotechniczne, które ludzką ręką zostały tutaj posadowione sto lat temu. Trzecia kwestia, która jest niezwykle bulwersująca i przyczynia się także do utworzenia petycji i jej ostatecznego złożenia do pana prezydenta, to brak konsultacji społecznych, zwłaszcza z mieszkańcami gminy Gryfino. Przeprowadzenie konsultacji dla pierwotnego projektu, w którym gmina Gryfino była także potencjalnym gospodarzem Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry, skończyło się wniesieniem przez miejscowe stowarzyszenia, a także osoby fizyczne licznych sprzeciwów i wątpliwości natury legislacyjnej, formalnej, faktycznej. Wyciągnięcie z całego projektu gminy Gryfino jest zabiegiem technicznym, ale jest także niezgodne z ustawą o ochronie przyrody. I ten powód wydaje się kluczowy w rozważaniach przed podpisaniem przez pana prezydenta, znajduje się także w uzasadnieniu naszej petycji. Nie przedłużając i dając także możliwość wyrażenia swoich opinii, swoich spostrzeżeń i panom posłom, i pani radnej, i wszystkim zebranym, poproszę pana Łukasza Kamińskiego, który jest współtwórcą tej petycji, o jej odczytanie. Dziękuję bardzo.